Pani Marszałek, Wysoka Izbo! No takiej bezczelności to już dawno nie słyszałem tutaj z tej mównicy. Nie wiem, kogo pan tutaj reprezentuje, ale na pewno nie kredytobiorców, z pewnością banki pan reprezentuje, bo przedstawił pan stanowisko dokładnie takie, jak banki sobie życzyły. Przychodzi pan tutaj bezczelnie i mówi, że nie ma żadnego opóźnienia. Czy pan jest w ogóle poważny? Myśmy zaplanowali wakacje kredytowe od stycznia, pan przychodzi tutaj w marcu, mówi, że nie ma żadnego opóźnienia, a ustawa wejdzie w życie w maju. A miał być za pierwszy kwartał wakacje kredytowe. Szanowni Państwo, to jest reprezentant banków, który się znalazł w Ministerstwie Finansów i on mówi dzisiaj, że ogranicza wakacje kredytowe. W czyim interesie, jeżeli banki finansują w całości to rozwiązanie? Szanowni Państwo, to jest absolutny skandal. Po pierwsze, chyba w kod DNA wpisaliście swoje opóźnienia w działaniu, bo nic nie robicie, a dzisiaj pan wychodzi 6 marca, mówi, że wszystko w porządku. A my mówiliśmy, że większość kredytobiorców ma ratę do zapłacenia do 10 stycznia i alarmowaliśmy, że projekt od października leży gotowy do rozstrzygnięcia. Kryterium dochodowe, tak. Z jednej strony kryterium dochodowe, a z drugiej strony nawet kredytobiorcy na poziomie 1,2 miliona będą mogli skorzystać z wakacji kredytowych. Ograniczyliście beneficjentów o 70%. Wszyscy będą to pamiętali, w czyim interesie działacie, bo na pewno nie w interesie kredytobiorców. Dziękuję bardzo.